Basiu kochana i wszyscy moi przyjaciele redagujący, wydający zeszyty literackie i z nimi i w nich publikujący. Jestem niepocieszony, że nie mogę uczestniczyć w waszym tym zebraniu jubileuszowym, ale doprawdy nie mogę. Pamiętam że i inne zebranie jubileuszowe wiele lat temu, które odbywało się, jeśli mnie pamięć nie myli, w Pałacu Staszica w Warszawie. Byłem tam. No, teraz jest szczególnie doniosłe, doniosła data i doniosły jubileusz, no, dwudziesty, ćwierćwiecza, ćwierćwiecze waszego pisma i, i sto wydanych numerów. Mogę się chełpić, że ja jakoś tam współpracowałem z zeszytami literackimi prawie od początku. Nie często wprawdzie, ale jednak z ochotą, jeśli była okazja. Bo już chyba w pierwszym, może w drugim numerze Zeszytów Literackich jakaś była moja rozmowa z Wojtkiem Karpińskim, który, jak rozumiem, jest dzisiaj wśród was, jest uczestnikiem waszego dzisiejszego zebrania. A potem jakieś rozmaite artykuliki, czy nawet krótkie, krótkie notatki zdarzało mi się u was zamieszczać i zawsze z przyjemnością, bo, no bo mam poczucie, że to jest moje pismo. No nie jest to pismo bardzo nie jest to pismo nastawione na bardzo szeroki odbiór. Jest to oczywiście pismo dla e, inteligencji i może jakoś tam tej, tej części inteligencji, którą dałoby się jakoś zdefiniować, ale nie chcę tego czynić, bo byłoby to pewnie zbyt, zbyt jednostronne. W każdym razie jest to pismo prawdziwie potrzebne nam, prawdziwie zakorzenione w polskiej kulturze literackiej i filozoficznej i, i, no i nie ma numeru, w którym nie znalazłbym czegoś dla siebie. Wszystko, co czytam, jest i teraz niestety nie, nie tyle czytam, ile mnie czytają, bo wzrok mi się tak popsuł, że zostałem prawie analfabetą, no, ale wszystko, co Co, co do mnie dochodzi z waszego pisma, jest zawsze ciekawe, zawsze się czegoś, czegoś interesującego dowiaduję i jest to zawsze dobrze zrobione, dobrze napisane. A więc y, y, cieszę się z tego, że przetrwaliście, aż przetrwaliście tak ładnie ćwierć wieku i mam nadzieję trwać będziecie nadal w, przy, w przyjaźni czytelników, jeśli tak można powiedzieć. Nie muszę mówić, że bardzo, bardzo tego wam życzę i bardzo z całego serca pozdrawiam wszystkich was, przyjaciół moich. Dziękuję.